A wiemy, że wszystko współpracuje ku dobremu z miłującymi Boga, z tymi, którzy powołani są według postanowienia. List do Rzymian, ósmy rozdział, dwudziesty ósmy werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Zaprzyjaźnij się ze swoimi życiowymi problemami. Choć wiele spraw wydaje się dziełem przypadku lub niesprawiedliwym zrządzeniem losu, pamiętaj, że sprawuję nad wszystkim zwierzchnią władzę. Współdziałam z Tobą we wszystkim dla Twojego dobra, ale tylko wtedy, gdy darzysz mnie zaufaniem. Wszystkie Twoje problemy mogą Cię czegoś nauczyć, stopniowo przemieniając Cię w arcydzieło, które miałem w zamyśle, stwarzając Cię. Te same problemy staną się kłodą, na której się przewrócisz, jeśli zareagujesz nieufnością i nieposłuszeństwem. Zaufać czy stawić opór? Wybór należy do ciebie. Będziesz musiał go dokonywać wiele razy w ciągu dnia. Jeśli chcesz zaprzyjaźnić się ze swoimi problemami, po prostu dziękuj mi, że je zasłałem. Ta prosta czynność otworzy twój umysł na możliwość czerpania korzyści z kłopotów. Uporczywym problemom możesz nawet nadać przydomki. Dzięki temu staną ci się bliższe i przestaną budzić grozę. Przedstaw mi je i pozwól, abym je objął moją kochającą obecnością. Być może nie odsunę od ciebie twoich problemów, ale moja mądrość jest tak wielka, że mogę wykrzesać dobro z każdego z nich.